Znaki, które czynił. Nauczanie domowe, czwartego maja. Dzieje apostolskie, rozdział ósmy, wersety od pierwszego do ósmego. Po śmierci Szczepana wybuchło wielkie prześladowanie w kościele jerozolimskim. Wszyscy, z wyjątkiem apostołów, rozproszyli się po okolicach Judei i Samarii. Szczepana zaś pochowali ludzie pobożni z wielkim żalem. A Szaweł niszczył kościół, wchodząc do domów, porywał mężczyzn i kobiety i wtrącał do więzienia. Ci, którzy się rozproszyli, głosili w drodze słowo. Filip przybył do miasta Samarii i głosił im Chrystusa. Tłumy słuchały z uwagą i skupieniem słów Filipa, ponieważ widziały znaki, które czynił. Z wielu bowiem opętanych wychodziły z wielkim krzykiem duchy nieczyste. Wielu też sparaliżowanych i chromych zostało uzdrowionych. Wielka radość zapanowała w tym mieście. W tej krótkiej relacji z ósmego rozdziału Dziejów Apostolskich można zwrócić uwagę na przeróżne wydarzenia. Wybuchło wielkie prześladowanie. No to jest powód do rozmowy, to jest powód do narzekania, to jest powód do dzielenia się tą niesamowitą wiadomością. Dalej słyszymy, rozproszyli się wierzący. Wspólnota się rozbiegła. Emigracja wierzących. Wymyło wszystkich z Jerozolimy. Jest też ciemny bohater, szalejący Szaweł, postrach Kościoła. Można zwrócić uwagę na wiele różnych wydarzeń i będą to prawdziwe wiadomości. A Filip co robi? Filip przybywa do obcego miasta i w tym obcym mieście nie mówi o żadnej z tych wyżej wymienionych i nie mówi o żadnym z tych wyżej wymienionych wydarzeń. Filip głosi Chrystusa i w czasie tego głoszenia czyni znaki. Co jest centrum dla Filipa? Chrystus. O czym mówi? O Jezusie Zbawicielu. To jest istota sprawy. Temu głoszeniu towarzyszą znaki, towarzyszą cuda, uwolnienia, uzdrowienia. Ponieważ Filip koncentruje się na Chrystusie, na Zbawicielu, a nie na tym, co się dzieje naokoło niego. On to przeżywa, on w tym uczestniczy, sam jest uciekinierem.
Ale nie to zajmuje jego serce. I dlatego przez jego ręce dzieją się cuda. Dlatego przez jego usta Bóg sprawia nawrócenie tych, którzy są obok niego. Potrzebujemy takiej koncentracji swojej uwagi, swojej mentalności, swojej pobożności na Chrystusie, aby nie zajmowały nas rzeczy drugorzędne, wydarzające się, mające miejsce, ciągle nas dotykające jakoś. Ale nie to jest istotą, nie to jest najważniejszym faktem i wydarzeniem. Proś dzisiaj, pomódl się o to, aby Bóg dał ci tę koncentrację na rzeczach ważnych, na najistotniejszych sprawach. Niech Bóg da ci umiejętność mówienia o tym, co nieprzemijające, o tym, co najistotniejsze. Można wykorzystać te wydarzenia, które mają miejsce wokół nas, ale w końcu powiedzieć o Jezusie. Zrób tak. Czy w twojej pracy, czy wśród znajomych będzie rozmowa o jakichś prześladowaniach, o wojnie, o emigrantach, o kimś, kto szaleje i niszczy Kościół, może o świętach, które minęły. Ale doprowadź do Jezusa, do tej rozmowy, w której dotyka się prawdy o najistotniejszej osobie, o Zbawicielu, który daje inną perspektywę dla ciebie i dla całego świata. Niech ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.